Witajcie drodzy widzowie na kanale Żużlowy Degustator. Ja nazywam się Piotr Wojciechowski, a to jest magazyn C S Superligi. Szósta kolejka prawie za nami, bo jeszcze jedno starcie jutro, ale dwa mecze się odbyły, także porozmawiamy o tym, co wydarzyło się w miniony weekend. No i od razu zaczynamy, zaczynamy od wyników. Wyniki za chwilę nam się pojawią na ekranach. Mamy najpierw wyniki C S pierwszej ligi. Drwęca Kaszczorek przegrywa u siebie siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt osiem z Szarżą Wrocław. Śląsk Świętochłowice pokonuje drugą drużynę Szawera Leszno aż dziewięćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dwóch. Lwy Częstochowa osiemdziesiąt sześć do sześćdziesięciu siedem pokonują T P D Kalety. Za chwilę zobaczymy również wyniki Superligi. W Superlidze Ostrów pokonuje Leszno osiemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu siedmiu. No i Mustang Żołędowo sto do pięćdziesięciu siedmiu pokonuje Wiktorię Poczesną. Pierwsze zwycięstwo Mustanga w tym sezonie. Za chwilę będziemy mieli okazję o tym meczu porozmawiać. Porozmawiać też będziemy mieli okazję z Radkiem Morawiakiem, ale najpierw mecz w Ostrowie. Mecz, któremu towarzyszyło bardzo dużo emocji, dużo kontrowersji. Za chwilę zobaczymy skrót tego meczu, a później omówimy sobie, co tam tak naprawdę się wydarzyło, więc zapraszamy na skrót.
To był skrót meczu Omegi Ostrów z Szawerem Leszno. Teraz zobaczymy planszę z wynikami, z indywidualnymi zdobyczami zawodników. Ostrów, Piotr Kupczyk dziewięć plus jeden, Marcin Kołata dziewiętnaście, Szymon Kowalczyk szesnaście plus dwa, Jakub Jajeśniak sześć punktów, Bartosz Grabowski szesnaście plus jeden, Karol Kędzierski dwa punkty, Oliver Sikora dwa punkty, Igor Domagała dziesięć punktów i Wojciech Małecki jeden punkt, a po stronie Szawera Leszno Patryk Krieger trzynaście punktów, Jakub Ignyś osiem plus jeden, Mateusz Ludwiczak dwanaście plus jeden, Michał Rodzen siedem plus dwa, Marcin Szymański siedemnaście plus jeden, Mikołaj Kurpisz jedenaście plus jeden i Albert Seweryn dziewięć plus jeden. Widzimy, że Szawer Leszno po raz kolejny wspomagany świetną dyspozycją Marcina Szymańskiego. On od początku sezonu zdobywa tych punktów bardzo dużo. Czego w tym meczu po stronie leszczyńskiej zabrakło? Gdzieś chyba tych punktów tych zawodników kolejnych. Patryk Krieger trzynaście, wydaje się, że całkiem nieźle, ale jednak ta końcówka meczu, jedynka z czwartego pola, gdzieś tam jakaś dwójka się wkradła. Też chociażby pierwszy wyścig z pierwszego pola przegrany z Marcinem Kołatą, który jechał z czwartego, mieliśmy okazję to zobaczyć na skrócie. Gdzieś te pojedyncze punkty uciekały właśnie w takich wyścigach, no i później zabrakło. Z drugiej strony po stronie Ostrowa dziewiętnaście punktów Marcina Kołaty, świetny występ.
Najlepszy na pewno występ Marcina w tym sezonie. No i bardzo mocno przyczynił się do, do drużynowego zwycięstwa Ostrowa. Jak zwykle bardzo dobry Bartosz Grabowski, szesnaście plus jeden, Szymon Kowalczyk również bardzo dużo punktów, szesnaście plus dwa, Igor Domagała dziesięć ważnych punktów z pozycji juniorskich, być może nie dołożył żadnej czwórki, ale cokolwiek był w stanie dokładać. No i przełożyło się to na zwycięstwo, na zwycięstwo, które do końca nie było takie oczywiste, bo ten mecz cały czas układał nam się remisowo. Zresztą jeżeli by w program, to mamy dziesięć dziesięć, piętnaście piętnaście, dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć, trzydzieści trzydzieści, później pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześćdziesiąt, przed nominowanymi siedemdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć. No i właśnie, co się stało w wyścigach nominowanych? piętnasty wyścig widzieliśmy na skrócie i on był bardzo istotny, jeżeli chodzi o całe rozstrzygnięcia w tym meczu. Obsada tego wyścigu: Michał Rodzeń, Bartosz Grabowski, Mateusz Ludwiczak, Piotr Kupczyk. Bartosz Grabowski wygrywa start. Dalej dzieją się rzeczy ciekawe, ale koniec końców ten wyścig układa nam się na remis. Remis, który przed ostatnim wyścigiem dawałby szansę obu drużynom na, na meczowe zwycięstwo. No i zaczynają się dziać rzeczy dziwne. Najpierw Bartosz Grabowski zaczyna trochę ten wyścig spowalniać. Michał Rodzeń też siłą rzeczy jedzie trochę slalomem. W ostatnim łuku widzimy kontakt pomiędzy Mateuszem Ludwiczakiem i Piotrem Kupczykiem, w wyniku czego wykluczony zostaje Michał Rodzeń za spowalnianie wyścigu. No i należy się zastanowić po pierwsze, czy ta decyzja była słuszna, bo widzieliśmy, że również i Bartosz Grabowski bardzo mocno ten wyścig spowalniał. Po drugie, co należałoby w tej sytuacji zrobić i jakie decyzje podjąć. Na pewno ja nie będę się tutaj podejmował oceny, jak to powinno być rozstrzygnięte, bo ja sędzią nigdy nie byłem, ale sytuacja jest na pewno mocno kontrowersyjna i wzbudzała emocje obu, w obu drużynach. Duże kontrowersje były względem tego, co tam się wydarzyło. No i niestety miało to wpływ na, na wynik meczu, bo, bo tak jak mówię, no to jedno wykluczenie dla Michała Rodzenia spowodowało, że wyścig zakończył się wynikiem sześć do trzech dla Ostrowa, co w konsekwencji sprawiło, że Szawer Leszno przed ostatnim wyścigiem mógł ten mecz zremisować nawet przy zwycięstwie siedem do trzech. Także no na pewno sytuacja, nad którą należy się zastanowić, którą należy gdzieś tam rozstrzygnąć, ale to nie my tutaj będziemy to rozstrzygać. Pewnie jakieś kolegium sędziów zbierze się i będzie dyskutować, co należy w takich sytuacjach zrobić. Jeżeli macie swoje opinie na ten temat, to zapraszamy, wyrażajcie je w komentarzach.
A my podsumujemy to tak, że Omega Ostrów zwyciężyła z Szawerem Leszno. Dwie, te obie drużyny pewnie będą miały okazję jeszcze się spotkać, być może w fazie play-off, być może w starciach o medale. Także na pewno tak to się nie zakończy. Przechodzimy dalej, przechodzimy do meczu Mustanga Żołędowo z Wiktorią Poczesna. Tutaj mieliśmy starcie zespołów, które no, w tym sezonie radzą sobie troszeczkę słabiej, raczej nie są faworytami do, do medali, ale, ale w tej lidze są też, czasem stawiają się wyżej notowanym rywalom. W bezpośrednim pojedynku Mustang Żołędowo wygrywa sto do pięćdziesięciu siedmiu. Punkty przedstawiają się następująco: Maciej Stefański trzynaście plus dwa, Radosław Morawiak dwanaście plus trzy, Arkadiusz Słysz jedenaście plus trzy, Sebastian Morawiak piętnaście plus trzy, Wiktor Kadow dziesięć plus jeden, Sebastian Wieliński jedenaście plus dwa, Zuzanna Klet jedenaście punktów i Arkadiusz Pilarski siedemnaście punktów z bonusem. Po stronie Wiktorii Poczesna Daniel Ordon szesnaście punktów, Kacper Łatka siedem, Sebastian Paruzel sześć, Bartłomiej Sikorski cztery, Jan Knapiński jedenaście, Piotr Kweczkę jedenaście i Oskar Dusiński dwa punkty z bonusem. No jak widzimy, mecz bez większej historii. Mustang Żołędowo z ogromną przewagą. Od samego początku ten mecz układał się po myśli gospodarzy. Tutaj nie było mowy o tym, że coś może się wydarzyć. Mecz absolutnie pod pełną kontrolą. Widzieliśmy punkty i widzieliśmy Wiktorię Poczesna, w której tak naprawdę tylko Daniel Ordon był w stanie robić cokolwiek, co, co przeszkadzałoby Mustangowi Żołędowo w kontroli nad tym spotkaniem. Oprócz Daniela jedna czwórka bodajże na koncie zawodników Wiktorii Poczesna i jej autorem Jan Knapiński. W Mustangu Żołędowo nie widzimy żadnego zawodnika, który miałby poniżej dziesięciu punktów, co świadczy o tym, jak dobry był to mecz w wykonaniu gospodarzy, a warto też podkreślić, że niektórzy zawodnicy jechali zaledwie po trzy razy, a i tak tą granicę dziesięciu punktów przekroczyli. Świetny występ każdego tak naprawdę z reprezentantów Mustanga Żołędowo i o tym świetnym występie za chwilę porozmawiamy sobie z Radkiem Morawiakiem, który już zaraz do nas dołączy. Cześć Radek. Coś, tak, coś chyba jest nie tak, ale zaraz będziemy Radka mieli. Radek, słyszymy się?
O, jakieś tutaj problemy techniczne, więc chyba musimy jeszcze chwilkę na Radka poczekać, ale Radek na pewno zaraz do nas dołączy. Jak to bywa w programach live, wszystko jest dobrze, dopóki nie zaczniemy wywiadu, wtedy zazwyczaj wszystko się wysypuje, ale miejmy nadzieję, że Radek zaraz do nas z powrotem zawita i będziemy mogli sobie porozmawiać o meczu Mustanga z Wiktorią. Radek, słyszymy się?
Halo, ja słyszę.
Tak jest, Radek nas słyszy.
Cześć wszystkim.
Tak, witamy Cię, Radku, w naszym magazynie. Słyszałeś pewnie, co mówiłem o meczu Mustanga Żołędowo z Wiktorią Poczesna, więc powiedz, jak duży kamień z serca spadł Wam w Żołędowie, że wreszcie to zwycięstwo odnieśliście w tym sezonie?
No myślę, że kamień na pewno spadł nam z serca, ale wiemy, że jeszcze musimy powalczyć w tym sezonie, żeby się utrzymać. A żeby myśleć o play-offach, to tyle rzeczy się musi spełnić, że, że, no, że nie wiadomo nawet. A myślę, że ten mecz pokazał, że możemy być wszyscy równymi zawodnikami i możemy, jeśli mecz układa się pod nasze dyktando, potrafimy jechać, to że możemy wygrać tak naprawdę powiedzmy z każdą drużyną, jeśli mamy dobry, równy skład.
A myślisz, że to będzie taki punkt zwrotny, że od tego momentu już wszystko będzie się lepiej układało?
Myślę, że jeszcze mecz z Lesznem nie będzie taki, ale kolejny mecz na przykład z Ostrowem albo z Toruniem u nas, myślę, że wtedy będzie pokazane, co potrafimy.
Już trochę powiedziałeś też o tym, czego Wam brakuje, ale właśnie, jak byś zdiagnozował te problemy? To były jakieś braki w przygotowaniu do sezonu, brak jazdy, czy po prostu jeszcze tej formy trochę brakowało?
No, mi się najbardziej wydaje, że nam brakuje po prostu równego składu. Robert Bedra, który dostał, doznał kontuzji przed pierwszym meczem C S Superligi. Przez to musieliśmy jeździć tak naprawdę no, czterema seniorami, bo w miejsce piątego wchodził albo jakiś junior, albo jakiś Żak, więc no, myślę, że tam nam brakowało. No i myślę, że nie mieliśmy od początku chłodnej głowy, jak można zobaczyć w pierwszych meczach mieliśmy strasznie dużo wykluczeń. Ja tak naprawdę łapałem też wykluczenie za wykluczeniem w każdym meczu jedno. Nasi juniorzy też nie jechali tego, co powinni, no są bardzo, wydaje mi się, że Arek jest w bardzo dobrej formie, jeśli mu po prostu głowa pozwoli, to naprawdę by, może być jednym z najlepszych juniorów w tym roku.
No właśnie, wspomniałeś o tych wykluczeniach, o tej nierównej formie, ale ogólnie ten początek sezonu dla Ciebie indywidualnie chyba jest dość udany. Zgodzisz się z tym?
No myślę, że jest udany, ale patrząc na to, ile punktów bym miał, jeśli patrzyłbym tylko na siebie, no to myślę, że średnią też bym miał o wiele większą, więc myślę, że ta forma Przyjdzie jeszcze na Mistrzostwa Europy i na Mistrzostwa Polski, więc trzeba trzymać kciuki.
A zgodzisz się z takim stwierdzeniem, że ten poprzedni sezon za to był taki sobie?
No, poprzedni sezon na pewno ta końcówka no nie była dla mnie. Też miałem w tamtym roku dużo jakichś tam swoich problemów, przez co nie mogłem się skupić tyle na treningach co zawsze. No, myślę, że Mistrzostwa Świata trochę zweryfikowały to, bo nie dostałem się do finału Open, choć myślałem, że to nie będzie jakimś większym problemem dla mnie. No, forma w Australii zweryfikowała to bardzo szybciutko. Na treningach no, nie, nie dowodziłem tego, co powinienem. No i medal W dwadzieścia jeden, no zabrakło tak naprawdę no niewiele. Starczyło dowieść trzy punkty w ostatnim biegu i bym miał dodatek, ale no myślę, że ten sezon też mnie dużo nauczył.
No właśnie, o tą Australię też cię chciałem trochę zahaczyć, bo wiemy, że dla wielu z was, którzy tam polecieliście, to duża przygoda przede wszystkim poznać trochę nowego świata, zobaczyć nowy kraj, zwłaszcza tak odległy jak Australia. Powiedz, co ty z tej Australii zapamiętałeś, jak ogólne wrażenia z pobytu tam?
No Australia to bardzo, no tam gdzie byliśmy, Adelaida, to była ładna i bardzo czysta, nie było jakichś mm, takich brudów na ulicach i tym podobnym. Tory na przykład w Australii, no, no robiły wrażenie, jakby takie tory były w Polsce, to myślę, że to ściganie też by było na o wiele większym poziomie. Tam nie było toru, który na przykład się sypie albo jest sam piach, były ładnie wyprofilowane. Też taśma, która moim zdaniem powinna być w Polsce, która jest jakby puszczana losowo, jakby kierownik startu dusi guzik i to jest ustawione na przykład od dwóch do pięciu sekund i w tym czasie się puszcza taśma, co niweluje na przykład ustawianie taśmy na starcie albo stricte trenowanie z jedną osobą, żeby wczuć się w to, jaką puszcza taśmę. Więc wydaje mi się, że jakby takie coś było w Polsce, to też te starty wyglądałyby o wiele lepiej.
Czyli ogólnie jest jeszcze dużo rzeczy do przeniesienia do Polski z innych zakątków świata.
O, no, dużo to mi się wydaje, że za mało powiedziane. Jest wiele, wiele, wiele rzeczy, których trzeba przenieść do polskiego speedrowera, bo jak byliśmy na przykład w Australii, mieliśmy, były takie dni jak Open Night, gdzie y, można było przyjechać, każdy mógł przyjechać, odjechać trening, był otwarty bufet, jakieś, y, nie wiem, hot dogi, hamburgery, jakieś picia, owoce. No wszystko tam było takie rodzinne, a wydaje mi się, że w Polsce nie ma takiego czegoś, no, że rodzinny speedrower no, powoli się kończy.
No właśnie, trochę też wyprzedziłeś to moje pytanie, bo miałem ci zadać właśnie o tory, ale już powiedziałeś, że świetnie się jeździło i to każdy kolejny zawodnik, którego tutaj gościmy na magazynie, mówi, że, że te tory były dużo lepsze, że organizacja fajna. Myślisz, że to jest możliwe, żeby to wprowadzić? Bo powiedziałeś, że, że trzeba by wiele zmienić w Polsce. Pytanie, czy, czy są na to jakiekolwiek widoki, żeby, żeby takie kroki zostały poczynione?
No, żeby takie kroki były poczynione, no to mi się wydaje przede wszystkim, że no, wiele ośrodków mi się wydaje, że nie ma pieniędzy, którymi by mogła na przykład zakupić nową maszynę startową, nie wiem, wybudować jakiś budynek stricte taki gospodarczy, żeby tam gastronomiczny, żeby mogło prowadzić jakieś jedzenie. Też w Polsce jest potrzebne wiele zgód, jakiś sanepid, kasy fiskalne i mi się wydaje, że może to będzie, ale no na pewno nie, nie w najbliższym czasie, bo to jest strasznie dużo zachodu i przede wszystkim by musiała być jakaś taka osoba, która nad tym będzie stała, taki prezes z krwi i kości, który by to robił. No ale a u nas nie ma takiego prezesa w federacji. No teraz Paweł Woźny się wypisał chyba z tego co wiem, więc nie wiem nawet kto jest prezesem w tym teraz.
Okej, to wróćmy może do rozważań jakby o tym sezonie. Co jest twoim celem indywidualnym na ten sezon? Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Europy, pewnie gdzieś w to celujesz, ale jakbyś miał sobie postawić jakiś cel, to na co się głównie nastawiasz?
Myślę, że finał Mistrzostw Europy to jest taki cel minimum. Jak byliśmy dwa lata temu w Manchesterze, to miałem strasznego pecha. W półfinale dwa razy spadł mi łańcuch, w finale dwa razy spadł mi łańcuch. No i mam nadzieję, że w tych Mistrzostwach Europy nie spadnie mi łańcuch i nie będę szesnasty. No, jak będzie jakiś medal, będę z tego zadowolony, ale finał rządzi się swoimi prawami.
Te finały twoje to ja trochę pamiętam, bo za czasów juniorskich ty bardzo często się z Mikołajem Mencem gdzieś stykałeś w tych zawodach, a ja jako, że jestem z Gniezna, no to Mikołajowi najczęściej kibicowałem. Powiedz, wy bardzo mocno ze sobą rywal, rywalizowaliście. Czy ty gdzieś tam teraz, już będąc seniorem, spoglądasz w stronę Mikołaja i jakby jest to dla ciebie jakiś punkt odniesienia, że on na przykład już potrafił zostać mistrzem Polski, czy ty totalnie jakby w tą stronę nie patrzysz i skupiasz się tylko i wyłącznie na sobie?
Yy, nie, no nie patrzę tak, no jakbym zazdrościł Mikołajowi, że jest mistrzem Polski, to nie o to w tym chodzi.
Znaczy, tu nie chodzi o zazdrość, tylko o to, że wiesz, gdzieś cały czas byliście na podobnym poziomie i no nie ma co ukrywać, że teraz jakby te osiągnięcia się trochę rozjechały.
No, że znaczy, No jakby widać, ile Mikołaj wkłada serca w ten sport, ile trenuje, ile wyrzeczeń ma. No ja nie mam takiego czegoś, ja nie mam takiego oparcia, żeby ym, trenować, nie wiem, pięć razy w tygodniu. No ja bardziej się bawię tym sportem, lubię jeździć na zawody przez to, jakie jest otoczenie, jakich mam znajomych, jak z, z nimi rozmawiam. Y, a to, to jak mi pójdzie w zawodach, no to, to tak naprawdę nie powiedziałbym, że to jest drugorzędne, ale nie patrzę na to tak.
Okej, a powiedz mi, jak się zapatrujesz na to, że Mistrzostwa Europy będą w Toruniu? Ten tor ci pasuje? Bo w tym roku już miałeś okazję jeździć z T S Ż-em Toruń właśnie na tym torze toruńskim i z tego co pamiętam, to całkiem dobre zawody tam pojechałeś.
No w Toruniu przegrałem tylko sam ze sobą i z taśmą, więc, yy, więc tam były moje bardzo dobre zawody. Wydaje mi się, że na, w tym sezonie to jest tor właśnie dla mnie, bo mam bardzo dobry start. Powiedziałbym, że no jeden z najlepszych w Polsce na ten moment i też potrafię jeździć bardzo dobrze technicznie, co na torze na Bielańskiej no, trzeba umieć, więc wydaje mi się, że to jest, to jest tor, który no, może mi dać dużo w tym roku.
Czyli planujesz zrobić z tego swój atut, bardzo dobrze. A powiedz,
Tak, tak.
a powiedz mi, czy ten poprzedni rok, w którym jeździłeś w jednej drużynie z Marcinem Szymańskim, dużo ci dał? Da się coś od takiego zawodnika podpatrzeć? Bo już ostatnio Kosmę też o to pytaliśmy, bo on teraz jest w drużynie z Arkiem Szymańskim, Dawidem Basem, Remkiem Burkhardem i on właśnie mówił, że, że od takich doświadczonych zawodników może bardzo dużo czerpać. Czy dla ciebie to była jakaś nauka?
Ym, no Kosma na co dzień trenuje tak jak na, tak naprawdę z Arkiem Szymańskim. Ym, Marcin do nas nie przyjeżdżał na treningi, on głównie trenował we Wrocławiu, więc my nie mieliśmy takiego czegoś, że on jakby nam pokazuje na treningach, co poprawić, tyle co zerkaliśmy na mecze i jakby pisaliśmy między sobą, co, co na przykład można wdrożyć do treningu, więc myślę, że to dał, dał mi, dał mi coś, ale no to nie jest takie, takie bardzo duże, nie? Jakby powiedział, że jak mamy trenować, żeby na przykład mieć lepszą trasę, żeby um, pod start jak się bardziej skupić. Więc myślę, że dał, ale no nie aż tak wiele. Myślę, że jak Arek, Szymański i Kośmie.
Okej, to teraz mam takie już trochę luźniejsze pytanie na koniec. Powiedz mi, jak to jest być w jednej drużynie z zawodniczką, która jest mistrzynią świata we wszystkich możliwych kategoriach?
No, Zuzię znam tak naprawdę od dziecka, więc zawsze jej jakoś kibicowałem, więc no jest to fajne uczucie i jakby ona sama wie, że, że ona jest, no, no, jest mistrzynią, tak, i no, nawet nie można tego jakoś kwestionować. Zdobyła trzy mistrzostwa w Australii, jedenaście tysięcy kilometrów stąd, więc no, no jest wielka.
Dokładnie tak. Więc tym miłym akcentem zakończymy. Dziękuję Ci bardzo, Radek, że zgodziłeś się z nami porozmawiać.
Dziękuję. Do widzenia.
A my już sobie teraz przejdziemy do tabeli, do podsumowania tego wszystkiego, o czym mówiliśmy i do zapowiedzi następnej kolejki. Tabela zaraz nam się pojawi. Już, już powinna być. Tak, to jest tabela C S pierwszej ligi. Szarża Wrocław dwanaście punktów, Szawer Leszno, druga drużyna Szawera Leszno osiem punktów, drugie miejsce Śląsk Świętochłowice sześć punktów, Lwy Częstochowa pięć punktów, no i na końcu Drwęca Kaszczorek z dwoma i T P D Kalety również z dwoma punktami. Tabela Superligi prezentuje się następująco. Na pierwszym miejscu Orzeł Gniezno dziesięć punktów w pięciu spotkaniach komplet. Jak na razie Szawer Leszno sześć spotkań, dziewięć punktów. Z czterema punktami trzy drużyny T S Ż Toruń, Omega Ostrów i Wiktoria Poczesna. No i Mustang Żołędowo trzy punkty. Na razie ostatnie miejsce, ale widzimy, że ta strata wcale nie aż taka duża. W następnej kolejce zobaczymy mecze pomiędzy Szarżą Wrocław i Śląskiem Świętochłowice, drugą drużyną Szawera Leszno i Lwami Częstochowa oraz T P D Kalety zmierzy się z Drwęcą Kaszczorek. Te mecze odbędą się w niedzielę drugiego czerwca, a w Superlidze zobaczymy spotkania pomiędzy Wiktorią Poczesna i T S Ż Toruń, Orłem Gniezno i Omegą Ostrów oraz Szawer Leszno zmierzy się z Mustangiem Żołędowo. Jutro będziemy mieli też okazję obejrzeć spotkanie T S Ż Toruń z Orłem Gniezno, zaległe spotkanie szóstej kolejki, którą omawiamy dzisiaj. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o magazyn C S Superligi w tym tygodniu. Zapraszamy na następną środę, bowiem kolejka oczywiście w ten weekend, więc będziemy ją sobie również podsumowywać. Ja nazywam się Piotr Wojciechowski i to był kanał Żużlowy Degustator. Dzięki bardzo.